Pewnie zastanawiacie się, kim jestem, a historii tej cegły i tak byście nie zrozumieli.
Historii tego swetra i tak byś nie zrozumiał.
Jestem deweloperem i odpowiadam na pytania, których boicie się zadać. Co się bardziej opłaca, własne mieszkanie czy T B S?
Matematykę zostawiam tobie.
Weźmy dla przykładu sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Mieszkanie w T B S wpłacasz partycypację w granicach osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych, następnie czynsz co miesiąc około tysiąc sto sześćdziesiąt złotych. Pamiętając o tym, że mieszkanie nigdy nie będzie Twoje. Mieszkanie własnościowe, sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe, wpłata na poziomie dziesięć procent czterdzieści osiem tysięcy złotych. Rata miesięczna dwa tysiące dziewięćset złotych. Pamiętajcie, wzrost wartości mieszkania w czasie, no i oczywiście mieszkanie jest zawsze Wasze. Czy deweloperzy wycinają dużo drzew? To zależy. Deweloper to też człowiek. Oczywiście, czasem wycinamy te drzewa tam, gdzie stanie budynek. Natomiast nie robimy tego dla przyjemności, bo przecież Wy jako klienci doceniacie, jak jest zielona okolica i jak te drzewa są. No i najważniejsze, za każde wycięte drzewo deweloper musi nasadzić kolejne, które przetrwa minimum trzy lata. A co w przypadku opóźnień ze strony dewelopera? Wy tak serio? Oczywiście żartuję. My Azot Concept oddamy przed czasem, ale mam świadomość tego, że często deweloperzy spóźniają się z oddaniem mieszkań do użytkowania. Słuchajcie, wszystko jest zapisane, każda kara umowna zapisana jest w umowie deweloperskiej. Czytajcie umowy deweloperskie. Jeśli boisz się zadać pytanie deweloperowi, spoko, zadaj je mi, chętnie odpowiem.